To szczególny dzień, ponieważ jeden z najstarszych wydziałów na uczelni, Wydział Pedagogiczny, a od niedawna i artystyczny, otrzymuje piękny obiekt.
Skrótowa nazwa tego projektu to CEART, Pełna Uniwersyteckie Centrum Edukacji Artystycznej. Jest to projekt, który był zrealizowany w ramach działania 5.2 Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego, z którego pochodziło 60% środków niezbędnych dla przeprowadzenia inwestycji. 40% tak zwanego wkładu własnego zapewniliśmy poprzez pozyskanie specjalnej dotacji z puli Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego dedykowanej kontraktom regionalnym.
To kolejna inwestycja po budowie Filharmonii Świętokrzyskiej, po Państwowej Szkole pierwszego i drugiego stopnia. Myślę, że warto zwracać uwagę, że właśnie edukacja tego typu jest bardzo potrzebna. Przygotowuje ludzi, ja mówiłem o tym podczas otwarcia, o ponadprzeciętnej wrażliwości. Tak naprawdę, aby kultura, zwłaszcza ta wyższa, mogła się rozwijać, musi powstać pewnego rodzaju środowisko na rzecz tej kultury i akurat tutaj przygotowują, uczą się ludzie, którzy będą pewnie, brzydko powiedzieć, beneficjentami działalności tych jednostek, które w ostatnim czasie powstały w Kielcach.
Łączna wartość projektu to 10,2 miliona złotych. To jest koszt realizacji tego obiektu wraz z wyposażeniem. Obiekt, w którym obecnie znajdujemy się, obejmuje powierzchnię 1200 m2 i składają się na niego takie trzy podstawowe aule. Aula główna na 300 miejsc i dwie aule mniejsze na 100 osób. Każda z tych auli jest wyposażona w bardzo nowoczesne rozwiązania w zakresie multimediów. Mówię tutaj o nagłośnieniu, mówię tutaj o jakości obrazu. Także aula główna może być wykorzystywana nie tylko do prowadzenia wykładów, zresztą jak dwie pozostałe, ale również jako mini sale projekcyjne, a aula główna nade wszystko jako sala koncertowa na 300 miejsc, gdzie w bardzo fajnych warunkach będzie można posłuchać muzyki, czy koncertów, czy jeszcze jakichś innych wydarzeń związanych ze sztukami muzycznymi, jakich to wyobraźnia studentów i pracowników podpowie.
Mogą się tutaj odbywać wystawy, jak Państwo widzicie, piękne foyer. Teraz tutaj prezentują się Pracownicy Instytutu Sztuk Pięknych i studenci, ale przecież takie koncerty, jak przed chwilą słuchaliśmy, takie wystawy, jak teraz możemy oglądać, mogą się tutaj odbywać także i organizowane przez inne instytucje i są ku temu stworzone już właściwe warunki.
Cieszymy się z nowego obiektu, ale najbardziej cieszymy się chyba z tego, że dzisiaj w czasie dzisiejszej uroczystości mogliśmy wręczyć aż 18 stypendiów ministra nauki i szkolnictwa wyższego za wyniki w nauce i osiągnięcia naukowe.
To jest największe wyróżnienie, jakie student może tak naprawdę dostać, więc bardzo się cieszymy i jest nam bardzo miło, że je dostaliśmy.
To jest stypendium ministra przyznawane studentom za całokształt, między innymi za osiągnięcia naukowe, w tym publikacje, branie udziału w konferencjach, organizowanie szkoleń, a także poprzez aktywne uczestnictwo w naszym kole naukowym, jakim jest Koncept.
Osiemnastka naszych studentów to rekord naszej uczelni, jeżeli chodzi o liczbę stypendiów, ale muszę też powiedzieć, że wśród wielu polskich uniwersytetów ta liczba stypendystów jest znacznie niższa od tej, jaką udało nam się wygenerować w tym roku. I to jest dowód na to, że uniwersytet się rozwija i jest silny nie tylko tym potencjałem badawczym, infrastrukturalnym, jeżeli chodzi o pracowników, ale przede wszystkim o studentów. Życzymy im sukcesu.